Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, witam. Witam Was, kochani, przeserdecznie. Ewelina Stępnicka. Nowy nasz projekcik, kochani. Czekam na Was. Cud projekcik. W ogóle podziękowania duże dla Agnieszki z YouTube'a. Z tego co wiem, to nie można przez RODO mówić nazwisk, więc Agusiu, dziękuję za nazwę. Aga nam dała nazwę, kochani, powrotki, bo powracamy do tych samych lekcji. Więc cud powrotki, tak pomyślałam, że to nazwiemy. <laughs> Tak jak mieliśmy przypominajki, tak mamy powrotki. Kochani, więc dzisiejsze powrotki, w ogóle, czekajcie, zanim tutaj powrotki powrotkami, a praca domowa odrobiona? Kto wczoraj przylepiał? Obiecałam, że będę sprawdzać. Kto przylepiał i odczepiał wczoraj? Co przylepialiście, kochani? Dajcie znaka. Nie ma tutaj, że my będziemy się tylko spotykać i wiecie, znowu sobie gadać. Dajcie znać, co przylepiliście wczoraj i co odczepiliście. Czy się stawiliście, czy to było łatwe, czy naprawdę to zrobiliście, czy umysłowi nie chciało się tego robić, czy przynajmniej się zastanowiliście nad tym. W trakcie odczepiania złości do moich kochanych synków nie chciało się, Edytka mówi. Przylepiałam męża i córkę na kanapie, ja Simbę też przylepiałam wczoraj. Ten moment, kiedy czułam się pełna, szczęśliwa, odczepiałam moją deprechę, moje poczucie, że mi się nic nie uda. Jak ktoś w ogóle nie wie, o czym my mówimy tutaj, może jakimś cudem się znalazł, kochani, to my będziemy codziennie robić tutaj takie prace domowe, będziemy się stawiać, robić ćwiczenia, które będą połączone z transmisjami na żywo, które robiliśmy przez ostatni miesiąc. Ja będę je linkować do każdego spotkania. Więc dzisiejsza praca domowa, kochani, dzisiejsze ćwiczenie, dzisiejsze stawianie się, to jest powrotka do transmisji, która się nazywała Zoo w naszej głowie. Pamiętacie, rozmawialiśmy o tym, że są takie trzy systemy operacyjne w naszym mózgu. Pierwszy to jest pień mózgu, to jest tutaj ta gadzia część mózgu, tak? Ta, która pierwsza w nas jakby się rozwijała te pokolenia temu. Druga to jest struktura podkorowa, a później jest kora mózgowa, tak? I zanim tutaj, wiecie, uśniemy, to każda ta część mózgu, jak to Rick Hanson, taki fajny psycholog, powiedział, odpowiada za różne funkcje w naszym mózgu. I on to nazwał jako takie trzy zwierzątka, tak? Że mamy w naszym mózgu takie zoo. Jest w naszym mózgu jaszczurka, jest w naszym mózgu myszka i jest w naszym mózgu małpka. I każda ta część mózgu znów odpowiada za inne funkcje. Więc ta pierwsza część mózgu, tak, te pierwsze zwierzę, to jest jaszczurka, która odpowiada za bezpieczeństwo. Ona będzie unikać bezpieczeństwa i ona będzie dbać o bezpieczeństwo. Więc ona będzie tak się poruszać. Druga część to jest Myszka. Myszka to jest ta część nas i ta część mózgu, która cały czas będzie szukała satysfakcji, tak? Satysfakcji takiej z codzienności, satysfakcji w jedzeniu, satysfakcji w byciu, w czuciu, w poruszaniu się i ją to będzie interesowało, ale to jest też taka satysfakcja, wiecie, i w pracy, tak, i w spełnieniu, i w kreacji. To jest ta część nas. <coughs> To jest ta struktura podkorowa. Kolejna część naszego mózgu, ta najbardziej rozwinięta, to jest ta część, która jest tą małpką. I ta część naszego mózgu, ona kocha konekcję. Ona chce konekcji ze sobą samym, ona chce konekcji z ludźmi, z tą planetą, z wszechświatem, tak? To jest ta część nas, która jest odpowiedzialna za konekcję. Więc ten cudowny psycholog Rick Hanson mówi, że żeby w nas był taki wewnętrzny spokój, to każde te zwierzę <laughs> musi być zadowolone, nakarmione, o tak to nazwijmy. Więc on mówi, żeby ta homeostaza w tym mózgu była, żeby ten wewnętrzny spokój był, to trzeba pogłaskać jaszczurkę, nakarmić myszkę i przytulić małpkę. I oczywiście to jest jedna wielka metafora, ale tak naprawdę, kochani, ona ma ogromny sens i jak popatrzymy na to, jak funkcjonują te trzy części naszego mózgu. Więc ćwiczenie na dziś jest takie, żeby naprawdę się zastanowić. Po pierwsze, jeszcze tak wrócę do tego, trochę się cofnę, że jeżeli te trzy zwierzaki są w miarę nakarmione, zadowolone, pogłaskane, to my jesteśmy w takim, wiecie, w takim poczuciu wewnętrznego spokoju. I na poziomie takim, wiecie, emocjonalnym, ale też jak popatrzymy na fizjologię naszego mózgu i popatrzymy na hormony w nas, one są wszystkie w takim, wiecie, takim balansie. To nie znaczy, że tam nie będzie turbulencji życia codziennego, ale jak te trzy główne części są zaopiekowane, to my będziemy się poruszać, wiecie, te zwierzaki będą się poruszać przez te trudności życia codziennego. Natomiast jak co najmniej jedna z nich jest bardzo niezaopiekowana, czuje się zagrożona, to wtedy my jesteśmy w tym, co on nazywa takim systemie, wiecie, reaktywnym. Bo ten taki zdrowy system, zielony mózg, zielone światło, on to nazywa, to jest taki responsywny, gdzie coś się dzieje, nawet jak to jest trudne, to my do tego odpowiadamy, prawda? Bo wszystko w nas jest mniej więcej, każde zwierzę jest nakarmione, zaopiekowane i każde te zwierzę, ten mózg wie, że on jest na planecie Ziemia, tu się będą rzeczy działy, ale one ze sobą, wiecie, współgrają, w tym zoo się dogadują. Jednakże jak jakaś część nas jest bardzo niezaopiekowana i nie daj Boże jeszcze do tego przyjdzie trudność życia i dnia codziennego, która tutaj się pojawia, to wtedy to wszystko zaczyna być tak. I na poziomie emocjonalnym, ale też na poziomie fizjologicznym naszego ciała, mózgu, hormonów. Więc ja dziś zachęcam do takiego ćwiczenia, kochani. <clears throat> I ja postaram się w tym tygodniu zrobić dla nas taki PDF, gdzie naprawdę, ja wiem, że miałam wcześniej te notatki zrobić, gdzie zrobię notatki i gdzie to wszystko będzie fajnie rozpisane do każdej tej lekcji. Ale dziś na razie zachęcam, żeby wziąć kartkę i długopis i samemu, i znów, kto nie może, bo jest zabiegany, no to w głowie, ale zachęcam do tego, żeby jednak na kartce to zrobić i żeby dosłownie napisać na tej kartce jaszczurka, myszka i małpka. I żeby popatrzeć na te części siebie, kochani, i popatrzeć na przestrzeni bezpieczeństwa i patrzeć na różne części naszego życia, na bezpieczeństwo takie, wiecie, finansowe, bo to dla nas wydaje się być bezpieczeństwem, tak? Tak to mózg postrzega. Domu, pracy, takiego bezpieczeństwa wśród ludzi, z którymi jesteśmy, tak? Na tych czterech sferach, kochani. Ciało, finanse, praca, tak? Dom i ludzie dookoła nas. Na ile my tam się czujemy bezpieczni. I na razie tylko patrzymy, wiecie, nie, na razie nie patrzymy jeszcze, jak to zmienić, jeżeli nie wiemy, jak to zmienić, ale naprawdę patrzymy i najlepiej sobie to wypisać. Jeżeli ja się nie czuję bezpieczny w pracy na przykład, to dlaczego? Tak, my chcemy to wiedzieć. Może dlatego, że pracy nie mam, a może dlatego, że w pracy źle się czuję, bo szef jest nie taki, a może bym chciała zarabiać więcej, tak? Ale popatrzeć, czy jest tam coś niepokojącego, czy gdzieś ta część jaszczurki naszej jest niezadowolona albo nieugłaskana, tak? Czy gdzieś my czujemy brak bezpieczeństwa i czy to jest bardziej w pracy, czy to jest bardziej w domu, czy to jest bardziej w ciele, czy to jest bardziej w relacjach z ludźmi, tak? Popatrzeć na to. Kolejne zwierzę to jest satysfakcja, to jest nasza myszka, kochani. Więc teraz popatrzeć, jak ja się czuję w relacji do takiej satysfakcji z życiem. I też popatrzeć na różne, wiecie, przestrzenie, popatrzeć, na ile ja jestem usatysfakcjonowany, usatysfakcjonowana w swojej pracy, popatrzeć na swoje relacje, czy ja czuję satysfakcję, czy ja się czuję nakarmiony relacjami, które mam, relacjami z bliskimi, relacją ze sobą, z szefostwem, z pracownikami, z bliskimi ludźmi, z dalekimi. Czy ja czuję się usatysfakcjonowany w relacjach? Czy ja czuję satysfakcję w stosunku do swojego ciała, kochani? Czy my jemy tak, jak trzeba, prawda? Czy ta nasza myszka jest nakarmiona? Czy my jesteśmy usatysfakcjonowani w tych nawykach, które mamy? Patrzymy dom, kochani, czy jesteśmy usatysfakcjonowani w naszym domu? I na razie tylko to wypisujemy, tak? My nie musimy wiedzieć, jak to dzisiaj wszystko pozmieniać, ale my chcemy wiedzieć, co się dzieje. W jakim stanie, to jest dosłownie, jakbyśmy wchodzili do tego zoo i usiedli wreszcie z tymi zwierzakami i z każdym z nich przeprowadzili wywiad i powiedzieli, okej, Jak ty się czujesz? Poopowiadaj, tak? I później idziemy do tej małpki, patrzymy na konekcję, kochani, patrzymy na naszą konekcję ze sobą, patrzymy na konekcję w naszej pracy, patrzymy na konekcję w naszej rodzinie i patrzymy, tak? Patrzymy na ile ona jest dobra, na ile tam jej nie ma i dlaczego. Pytamy się siebie dlaczego. My chcemy się siebie, wiecie, zapytać dlaczego, dlaczego, kochanie. My nie chcemy siebie obwiniać, my nie chcemy osądzać, my nie chcemy krzyczeć na te zwierzaki, tak? My chcemy po prostu usiąść i zapytać się, ok, dlaczego czujesz się jeszcze niebezpieczny? Dlaczego nie czujesz może satysfakcji tutaj i dlaczego może nie czujesz konekcji? Opowiedz mi, kochanie, tak? Więc my chcemy mieć takie podejście do siebie po to, żeby to zmienić, jeżeli tam jest zmiana do zrobienia, kochani. Ale to jest ważne i to jest często jeszcze dla nas trudne, bo nawyk baseballu jest dość silny. Więc nie będę nas trzymać długo. Dajcie znać, czy to ćwiczenie jest dla Was jasne. Więc mamy trzy zwierzaki. Mamy, kochani, jaszczurkę, mamy myszkę i mamy małpkę. Pogłaskać jaszczurkę, nakarmić myszkę i przytulić małpkę, tak? Są trzy przestrzenie w naszym mózgu. Pierwsza odpowiada za bezpieczeństwo, druga za satysfakcję, trzecia za konekcję. My chcemy wypisać to na kartce, dosłownie napisać jaszczurka, żeby nam było łatwo zrozumieć, żeby też się tym bawić trochę. Jaszczurka, myszka i małpka. Później wypisać sobie takie cztery przestrzenie. Dom, ciało, relacje i praca. Praca czy też jej brak, to jest ok. Zaglądamy i tu, i tu i patrzymy się, co to dla nas znaczy, prawda? Co to znaczy konekcja? To jest połączenie, to jest takie poczucie więzi, poczucie bliskości, poczucie przynależności. To jest dla nas ważne, wiecie, dlatego tak często my tak wiele rzeczy robimy w ogóle w życiu, często, często wbrew sobie, bo często mamy takie coś, że robimy coś wbrew sobie, bo tak bardzo boimy się odrzucenia innych ludzi i często siebie obwiniamy za to, ale tak naprawdę to jest tak silne w nas, bo ta świadomość tego, że my możemy utracić tą konekcję, te połączenie, tą przynależność jest bardzo przerażająca dla właśnie tej części mózgu naszej. Dlatego tak często robimy rzeczy wbrew sobie. My jesteśmy zwierzętami stadnymi, które żyją w plemieniach, więc my tak wiele rzeczy robimy, żeby przynależeć do tego plemienia i tak bardzo boimy się nie przynależeć do plemienia. Poza tym też dużo naukowców mówi, że my jak się rodzimy, to jesteśmy przez tak wiele lat zależni od innych, tak? Inne zwierzęta na przykład bardzo szybko zaczynają widzieć, chodzić i zdobywać same pożywienie. U nas zajmuje to dobrych kilka lat. I dlatego tak często później tak ciężko nam się odseparować od pewnych ludzi, czy też od opinii innych ludzi, bo boimy się po prostu, że sobie nie poradzimy, bo tak bardzo byliśmy przyzwyczajeni do tego, że jednak do tego, żeby egzystować i przetrwać, potrzebni nam byli ludzie i do naszego bezpieczeństwa, i do naszej satysfakcji, i do konekcji.
Więc, kochani moi, proste ćwiczenie, obiecuję w tym tygodniu zrobić taki fajny PDF, kochani, z tymi ćwiczeniami, tak rozpisać to, tabelki porobić, ale potrzebuję na to czasu, bo trochę mam zalatany ten tydzień, ale obiecuję do końca tygodnia to zrobić, a na razie po prostu stawiamy się, każdy ze swoją kartką i po prostu robimy te ćwiczenia. Więc dzisiaj, kochani, mamy po prostu spotkanie w zoo. Jest dzisiaj impreza w zoo, ok? I wiecie, też kolejne, to jest taką, to naprawdę może być taką piękną wskazówką. Jeżeli czujemy w sobie niepokój, idziemy sobie w ciągu dnia i nagle, wiecie, czujemy niepokój jakiś, to naprawdę bardzo zamiast siebie karcić albo od tego uciekać, to po prostu się zatrzymać i zapytać, co zapytać? Dlaczego, kochanie? I naprawdę wejść w takie poczucie i zapytać się siebie, ok, które zwierzę jest niezadowolone? Wiecie, uczymy się siebie rozumieć. Czy ja czuję się niebezpiecznie? Czy ja czuję brak bezpieczeństwa? Czy ja może czuję brak satysfakcji? Czy może ja czuję takie poczucie odłączenia i nieprzynależności? I po prostu wchodzić. Ja się wzruszam, wiecie, dlatego ja nie wiem, dlaczego tak się wzruszam, może dlatego, że ja tyle lat siebie gnębiłam i tyle lat się na siebie złościłam i tyle lat siebie karciłam. Jak nie siebie, to innych. Za ten poczucie pustki, za to wszystko, co się w mojej głowie działa. Tam tyle się działo, kochani. I naprawdę, żeby ktoś przyszedł mi tak powiedział, zatrzymaj się dla siebie z miłością, z tą latarką miłości i po prostu się siebie zapytaj. A jak nie znajdziesz tej odpowiedzi w środku, to idź i poproś kogoś o pomoc. Jest okej zwrócić się do kogoś po pomoc. A w dzisiejszych czasach nie tylko my mamy, wiecie, dostęp do tak dużej wiedzy, to my mamy naprawdę dostęp do mądrości tu, w sobie. Więc jeżeli my się zatrzymamy i zapytamy się, ok, skąd ten mój niepokój jest, czego mi brakuje, czy mi brakuje bezpieczeństwa, czy mi brakuje satysfakcji, czy mi brakuje przynależności, konekcji. A jeżeli my nie znajdziemy tej odpowiedzi, bo może jeszcze nie mamy tego nawyku, może umysł jest za bardzo rozhukany i nie jesteśmy w stanie tego usłyszeć, to jest okej poszukać tego na zewnątrz, wiecie, ale gdzieś jest okej posłuchać kogoś, poinspirować się, jest okej kupić dobrą książkę, poczytać o mózgu, wiecie, kochani, dokształcać się, douczać, bo nas tego nie uczyli, nie uczono nas w dzieciństwie, jak się spotykać z emocjami, prawda? Nie uczono tego, nie uczono nas w dzieciństwie, jak wchodzić i wsłuchiwać się w tą mądrość serca. Ja nie mówię, że wszystkich nie uczono, ale większości z nas. Nie uczono nas, jak z taką miłością, wiecie, podnosić siebie po każdym upadku. I znów tu nie chodzi o to, żeby teraz kogoś obwiniać, to po prostu były w ogóle inne czasy. Tam, wiecie, my przyszliśmy z takich czasów, gdzie najbardziej, najważniejsze, zwłaszcza dla naszych nawet rodziców, i dziadków, to było, żeby ta jaszczurka była bezpieczna, wiecie. To teraz są takie czasy, gdzie my bardziej się skupiamy i na tej satysfakcji, i na tej konekcji, tak? I to są piękne czasy, ale często dla nas one są trudne, bo my tego wzorca za bardzo właśnie nie mamy. My dopiero go budujemy teraz wspólnie. I to jest takie piękne, że my budujemy wspólnie teraz ten wzorzec, jak my mamy zadbać o całe te, wiecie, zoo w naszym mózgu, tak? I w dodatku jak to zrobić z miłością, kochani, ale też unieść tą pupę, o czym w ogóle jest cały ten segment, który tu będziemy przez miesiąc robić, żeby się naprawdę stawiać, zakasać rękawy, wejść do tego zoo i posprzątać, bo tam jest bałagan w tym zoo, <laughs> nie? Tam po prostu zwierzaki narozrabiały, nie? I tam, wiecie, intruzi byli i w ogóle tam trzeba robotę zrobić, jest robota do zrobienia, kochani, ok? Dobra, bo to miało być krótkie spotkania i widzicie, jak to ze mną jest. Widzimy się jutro, 8:30, kochani. Jak coś by się zmieniło, to damy znać. Dobra? Buziaki, stawiamy się, stawiamy się, bo jutro sprawdzam pracę domową. Sprawdzam, jak się wasze zwierzaki jutro, wiecie, czują. Wchodzę do waszego zoo, żeby nie było. Buziaki, kochani, dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że się stawiacie i płyniemy dalej.